Beta aktualizacji Forgotten Knowledge dodała do gry dwa nowe biomy. W dzisiejszym filmie zajmiemy się pierwszym z tych biomów, grzybowym Lunar Grotto. Zapraszam. Aby trafić do tego biomu, musimy zejść do podziemi i odnaleźć biom niebieskich grzybów. Na nowych światach biom lunarnych grzybów będzie sąsiadował z biomem grzybów niebieskich, a na starych światach będzie on połączony wormholem, również z biomu niebieskich grzybów. Po dotarciu do Lunar Grotto, podobnie jak na wyspie lunarnej, nasza statystyka Sanity zmieni się w lunację, dlatego warto uważać na usypiające ataki gestaltów. Na owym biomie znajduje się kilka roślin i stworów, które zmutowały poprzez działanie księżyca. Pierwszym przykładem mogą być nowe drzewa grzybowe. Możemy je wyciąć siekierą, jednak każde uderzenie w lunarne grzybowe drzewo zespałni zarodnik, który wybucha, jeśli w pobliżu znajduje się gracz lub inna żywa istota, zadając 10 punktów obrażeń, dlatego warto szybko podejść i jeszcze szybciej odejść od zarodników, by nie zadały nam obrażeń. Po ścięciu lunarnego grzybowego drzewa otrzymamy nowy rodzaj grzybka, który po zjedzeniu odnowi 12,5 głodu i 10 sanity oraz spowolni postać. A jeśli zjemy ich kilka naraz, nasza postać zaśnie. Sytuacja jest odwrotna, gdy przepalimy grzybka. Zjedzony odejmie 12,5 głodu oraz 10 sanity i rozbudzi postać. Dodając do garnka po jednym rodzaju każdego grzybka w grze, otrzymamy nowe danie – mushy cake odnawiający 25 głodu i 10 sanity oraz sprawia, że jesteśmy niewrażliwi na zaśnięcie. Nie neguje jednak spowolnienia postaci. Co ciekawe, Wigfrid może zjeść to ciasto, co może świadczyć o tym, że nadchodzi jakiś potężny boss z możliwością usypiania graczy, do którego pokonania mushy cake będzie niezbędny. Wracając jeszcze do samych grzybów lunarnych, od niedawna nie możemy ich sadzić na farmach, dlatego by je zebrać, będziemy musieli udać się do podziemi. Kolejną zmutowaną rośliną w podziemnym lunarnym biomie są light bulby. Po zebraniu świecącej kulki nie pojawi się ona w naszym ekwipunku, a odleci z krzaczka w formie świecącej muszki, która po zabiciu wydropi świecącą kulę. Możemy złapać muszki w siatkę, jednak żywe nie nadają się na paliwo do latarni. Łapanie ich w siatkę ma jednak inny sens, gdyż po złapaniu jednej sztuki kilka pozostałych wokół będzie nas krążyć, zapewniając nam lekkie źródło światła. Lunar Grotto jest pełen wodospadów, przy których możemy wykopać znany nam już wcześniej materiał – szkło księżycowe. Każda skałka może dać nam od 2 do 3 sztuk tego minerału. Owe wodospady odnawiają szkło księżycowe, w odróżnieniu od wyspy lunarnej bez naszej ingerencji. Ba, nawet nie potrzebują pełni, by się zregenerować. W ciągu kilku dni znów możemy zbierać te cenne skałki. Wróćmy do mieszkańców tego biomu. Zwiedzając podziemny las lunarny możemy napotkać się na kretoperze. Zwierzaki te mają 150 punktów zdrowia i zaatakują gracza, jeśli podejdzie zbyt blisko. Mogą również zawołać swoją ekipę, więc lepiej uważajcie. Po śmierci mogą puścić guano, potworne mięso lub swój nosek. Surowy odnowi 12,5 głodu i 3 zdrowia kosztem 10 sanity, a ugotowany 18,8 głodu i 8 zdrowia bez wpływu na sanity. Jeśli dodamy nosek, masło lub mleko, wodorost i patyk do garnka, otrzymamy nowe danie. Chociaż nie do końca jest to danie, to co wyjdzie z garnka możemy założyć na głowę. Nowa czapka będzie karmić postać o 4 punkty co kilka sekund i wytrzyma około 4 minut. Dodatkowo towarzyszy jej lekki spadek sanity, minus 1,3 na minutę. Fajna opcja dla wiecznie głodnego Wolfganga czy wybrednego Warliego, jednak co ciekawe czapki tej nie może nosić Wigfrid.
Ale coś czuję, że zostanie to zmienione. Kretoperze tworzą również gniazda, które wykopane łopatą mogą zaowocować w trawę, patyki, leafy meat czy lunarne grzyby. Kolejnym ciekawym i zmutowanym stworkiem na tym biomie będzie nieagresywny gnom grzybowy. Ten posiadający 600 zdrowia gnomek spaceruje po lunarnym grotto, zostawiając za sobą wybuchowe zarodniki. Zaatakowany nie odda nam bezpośrednio, jednak rozsieje wokół siebie masę wybuchających zarodników, dlatego zabicie go wymaga niezłego kitingu. Jednak warto je wybijać, gdyż mogą wydropić od 2 do 3 living logów i do 2 lunarnych grzybków. Całkiem spoko dropik. W tej części jaskiń występują trzęsienia ziemi, jednak na głowę nie spadają jedynie flinty. Możemy w ten sposób zyskać moonshardy, karate czy stonefruity. Dodaje to trochę klimatu. Na jednym z krańców biomu Lunar Grotto możemy natrafić na most zawalony kamieniami, który prowadzi do kolejnego nowego biomu, Archiw Antycznych, ale o nim w kolejnym filmie. Na ten moment to wszystko w tym poradniku. Pamiętajcie, że to beta i wiele może się zmienić, o czym będę informował w przypiętym komentarzu pod filmem. Jeśli o czymś nie wspomniałem, piszcie na dole. I tak, na koniec, jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak wizualnie prezentuje się ten biom. Można się zakochać.